A jestem w tej chwili w okolicy stadionu Legii, a w zasadzie tyłów <clears throat> stadionu Legii na ulicy Myśliwieckiej. W tej chwili między Łazienkami a ambasadą hiszpańską. I będę stąd jechał do miejsca, no, które miłośnik komunikacji chyba powinien chociaż raz w życiu odwiedzić. Ja właśnie po raz pierwszy to miejsce odwiedzę. A mianowicie fabryka, czy też okolica fabryki samochodów osobowych na Żeraniu. Łazienki Królewskie przed nami na wprost. Ulica Czerniakowska. Też można powiedzieć ulica znana.
No, no. Myśliwiecka też.
Stasiek Wielanek śpiewał o Czerniakowskiej. Była tutaj taka dzielnica, co same ambasady.
Za 300 metrów skręć w lewo.
Ambasada Japonii, tutaj Korei. Gdzie kazał skręcić? W lewo.
No albo w prawo.
W lewo.
No fajne.
W lewo na końcu.
Cześć. Dużo ma przejechane kilometrów?
Tego nie widzę. Nie chcę tutaj przełączać, ile mam kilometrów, bo nie orientuję się w tym.
Dobra, dobra, rozumiem. Myślałem, że jest widać. Mówię, coś ładnie wygląda, nie?
No.
Nie, nie, o, zielony.
A nie, to jest ulica Szwoleżerów.
Skręć w lewo.
Na Czerniakowską teraz wyjeżdżamy.
No. Ale
Na Czerniakowskiej chyba Agrykola jest.
Agrykola była tam.
Tak? A tutaj co jest?
Za 600 metrów skręć w prawo w zjazd.
Wojsko jakieś.
Agrykola była tam, na prosto. Tam, gdzie my zakręt brali, tam na prosto. I z drugiej strony. Gdzie to było? Skręć, gdzie?
Jeszcze tam chyba w zjazd będę jechał.
Przebudowa wiaduktu trasy Łazienkowskiej. Ja tu chyba będę właśnie na wiadukt wyjeżdżał. Tak by to wyglądało. I później w prawo na nim.
Skręć w prawo w zjazd.
Tak jest. I na trasę, na Pragę Południe, na trasę Łazienkowską.
Na Pragę, na Pragę. Rzeczywiście my jedziemy na Pragę. Bo to jest w ogóle Żerań jeden po prawej stronie.
Tak, to wiem.
A Wisłę my już przekroczyli? Nie.
Teraz będziemy przejeżdżać Wisłę.
A teraz. A teraz. No tak.
Za 800 metrów skręć w prawo w zjazd.
By się udało wziąć auto elektryczne, to byśmy sobie buspasem lecieli. Ale nie było do wyboru elektryka.
Prawda?
Tak jest. Buspasem można jeździć autem elektrycznym. W zjazd by kazał jechać, nie?
Tak.
<clears throat> Tu już nie, dalej.
Skręć w prawo w zjazd.
<clears throat> A Narodowy nie tu. To stadion, nie? Wał Miedzeszyński.
No to tu gdzieś niedaleko jest.
Ale chyba bardziej w tamtą stronę.
No.
<clears throat> 5 kilometrów będziemy tutaj teraz jechać tą trasą.
To jako trasa jest?
Tędy nie wiem, jaka to jest. Jaka to jest ulica.
Saska Kępa. Wisłostrada, może Wisłostrada, ale nie.
Nie, Wisłostrada jest z drugiej strony.
To jest po drugiej stronie.
Widać ten, no,
Pałac Kultury.
Pałac Kultury. To chyba jest Stadion Narodowy teraz. Bo te filary tak mi się wydają. Takie było tutaj widać za... <clears throat> Stadion Narodowy.
Jest, tak jest, po prawej.
Mieście. Poniatowskiego most.
Kurczę, pomyśleć, byłem tutaj w tej okolicy, za czym jeszcze, jak tu był stadion dziesięciolecia, za czym jeszcze zaczęto budować. I kurczę, to była taka nieciekawa tak naprawdę dzielnica.
Tak.
To było tak paskudne, no, nawet się dziwiłem, że jak tutaj w tym ma powstać to narodowe cudo nasze, a tu jednak jakoś się udało, bo to po takich dziurach, tak na ten stadion stał w takim miejscu, że tam było strach.
Dzielnica, no. Taki stadion. Tak.
No tym autobusem jechaliśmy, to mówię, matko jedyna, tu jest strach tak naprawdę za dnia się pokazywać, a to dopiero wieczorem.
Rzeczywiście, dopiero rzeczywiście tu.
Być może, że jakby tam wjechać, tak jak autobusy jeżdżą i w te różne dziury, to być może, że w dalszym ciągu tak jest.
To było paskudnie, no ja tu byłem jak na dziesięciolecia kończyły te kolarze.
A tu jest ten most taki na tych filarach. <clears throat> Jeszcze 9 minut do celu. Most Świętokrzyski. Kurczę, momentami szarpie mi to auto. Ale
No to jest ten, Świętokrzyski.
Świętokrzyski.
Nie, most Świętokrzyski.
Ale kurczę, na prawą stronę Warszawę ładnie widać. Stare miasto chyba widać tam. Tak?
Tak, tak, tak.
Mariensztat.
O, Mariensztat, tak jest. Stare miasto.
No, my tak naprawdę do tego Żerania na to FSO całą Warszawę tak naprawdę nad Wisłą musimy przejechać.
No, trzeba całą Warszawę. To jest spory kawałek drogi.
6 km niecałe jeszcze pokazuje i 6 km jeszcze pokazuje.
No ja tam jechałem. Ja tam jak my na motorowerach jechali, to jechałem tam.
Ja nie ten.
To później kanał Żerański jest.
Najdalej gdzie byłem, to w zoo byłem,
Kanał Żerański jest.
na tej stronie.
No długie to jest, bo to też długie jest. Jeszcze wtedy chyba ja jak tu byłem, to Warszawy robili.
Znaczy, ja tam nie wiem, czy dobre miejsce wybrałem, bo to jest ulica
O. No to pojedzie się, to jest cały wzdłuż jedzie.
Jagiellońska i tam jest, ale tam jest miejsce takie, co jest jako ten taki, tam chyba, no, to jest jako główna brama niegdyś, czy coś takiego.
Na pół tu.
<clears throat> Generalnie najłatwiej znaleźć, jak się, bo tą Jagiellońską to chyba samą pokazuje, sama proponuje nawigacja taką miejscówkę.
Nie wiem, czy to nie jest zoo.
Być może,
Tu może być zoo. Wiesz?
że tutaj jest zoo. Chyba tak, tam ptaszarnia jest.
Tak. No właśnie.
Nie mówiło tam, chyba byłbym szybciej. Ale dobra.
Za 400 metrów na rondzie trzeci zjazd.
Na jedno chyba wychodzi. Na to by wychodziło. No to tutaj byłem, tu najdalej dojechałem, gdzie byłem w Warszawie. Na rondzie trzeci zjazd, czyli w kierunku Białołęki. No z tego też damy radę. Tutaj pamiętajcie, że warszawiacy lubią, aby przed rondem włączać kierunkowskaz, więc jak ktoś z moich widzów tutaj by na przykład zdawał egzamin w Warszawie, to pamiętajcie o tym, że tutaj włączamy kierunkowskaz lewy, który później będziemy przełączać na prawy przy zjeździe. WW rejestracja, a zakręcony. W sumie z drugiej strony my też mamy WW.
Zjedź z ronda.
Czy tam WY, no ale też mamy tablice warszawskie, więc też ktoś może pomyśleć, że warszawiak, a zakręcony, zamotany, nie?
A on w Warszawie. Ze Śląska. Znaczy nie ze Śląska.
Nie ze Śląska, no ze Zagłębia.
Ze Zagłębia.
No już jesteśmy gdzieś w okolicy, bo tu mi pokazuje 3 kilometry.
No to może, no
I już ostatnia prosta w zasadzie.
linia powinna być tramwajowa.
No jest tu.
A, Jezus. Ona będzie przechodzić na tą stronę. No, przejdzie na tą stronę. No po tej stronie jest pętlą. I taka fabryka się niszczy, kurwa, nic się nie produkuje.
No. Oż.
Kurwy se, chuj co. Ja pierdolę.
To jest największa porażka kolejnych, kurde, rządów.
Ostatni gierek, kurwa, co kupię. Fiata, to nie jest, robię. DU było robione.
Podobno jak tu Daewoo, za czym Daewoo przyszło, to podobno Volkswagen chyba. Skodę kto ma? Volkswagen? Bo Volkswagen był zainteresowany podobno FSO, ale wybrał Skodę. A nasi się cieszyli, bo wzięli Koreańczyków z Daewoo, a Daewoo się rozpadło. No, ale jak się wzięło w łapę odpowiednią kasę, tak się robiło kiedyś interesy.
No i dalej chcą te same interesy robić. No to te same interesy chcą robić.
No tutaj ładnie.
No. Co nie?
No mówię, że tu ładnie na tej stronie Warszawy. Ja tu nie znam tych terenów kompletnie, także mnie tu
No ja tu jechałem to 70 rok. 71. No widzisz, ile to już lat jest?
50.
50. No to takie stare domki były tam. Tu nie było takich nowych domków.
Tu była brama FSO. Także to już jedziemy wzdłuż FSO.
A już, no może.
Już wzdłuż FSO jedziemy.
No może, widzisz, to może być. Bo to były takie...
Bo tam już widziałem, tam brama była.
No to widzisz.
Pisało fabryka. Także ciekawe, gdzie mnie tu nawigacja wyprowadzi. W jakie miejsce.
O, tu trochę to będzie stara fabryka to już jest, widzisz. To, bo to są stare domy. Tak to wyglądało.
A pod dyrekcję nas ciśnie.
A,
Fabryka samochodów osobowych. Tam widać większy szyld.
żerem, tak.
Za 500 metrów skręć łagodnie w prawo.
Ja to 500 metrów i skręć sobie w prawo. No to tu część jest wyburzona, bo to były jednakowe takie te hale.
Tak jest. Tak jest.
I tu cały ciąg, to tak z 10 kilometrów tego było.
Skręć łagodnie w prawo.
No,
Następnie skręć w prawo.
jest fabryka samochodów małych litrażowych.
Nie, osobowych, małolitrażowych była.
Znaczy nie, w Bielsku.
Więc tu się jedzie.
Skręć w prawo.
No ale tam tutaj robili syrenkę.
Teren prywatny FSO.
Na kontenery chyba stoją, nie?
Za 200 metrów miejsce docelowe będzie po prawej stronie.